Politechnika Śląska to jedna z najbardziej prestiżowych uczelni technicznych w naszym kraju. Dostosowując bazę dydaktyczną do coraz szybciej zmieniających się wymagań współczesności, w latach 2007-2009 uczelnia znacząco zmodernizowała laboratoria wydziałów chemicznego, mechanicznego, technologicznego oraz aulę Wydziału Elektrycznego. Kolejny już raz, dzięki unijnej dotacji, udało się przeprowadzić gruntowne remonty w pomieszczeniach oraz dokupić brakującą aparaturę naukowo-dydaktyczną. Nowe oblicze zyskały pracownie na Wydziale Mechanicznym Technologicznym. Wypiękniała również aula imienia profesora Leona Nehrebeckiego na Wydziale Elektrycznym, stając się miejscem prawdziwie reprezentacyjnym. Przeprowadzone inwestycje były kosztowne, ale niezbędne, aby dostosować kształcenie do potrzeb i realiów współczesnego rynku pracy. Całkowita wartość projektu wyniosła ponad 1 300 000 złotych, z czego dofinansowanie z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Śląskiego na lata 2007-2013 przekroczyło 1 100 000 złotych. Regionalny Program Operacyjny Województwa Śląskiego. Realna odpowiedź na realne potrzeby.